Hulajnoga elektryczna Ruptor R3 V2 ma zasięg aż do 75 km dzięki baterii, która została powiększona w porównaniu z poprzednią wersją. Możesz pojechać nią na dłuższą wycieczkę lub przemieszczać się przez cały dzień. Silnik o mocy 800 W gwarantuje niezapomniane wrażenia z jazdy. Drapieżny design podkreśla dużą moc silnika i duży zasięg, nadając hulajnodze unikalnego charakteru. Za bardzo dobrą widoczność na drodze odpowiadają dwie przednie lampy oraz mocna tylna lampa. Nie musisz odrywać rąk od kierownicy, żeby zasygnalizować potrzebę skrętu, ponieważ Ruptor ma wygodne kierunkowskazy. Ruptor, pomimo imponujących parametrów, waży 25,5 kg, a dzięki solidnej konstrukcji jego maksymalny udźwig wynosi do 150 kg. Niezawodne podwójne hamulce tarczowe bez trudu zatrzymają hulajnogę, gdy zajdzie taka potrzeba. Podwójne zawieszenie i duże 10-calowe koła zmniejszają drgania spowodowane nierównościami na drodze i sprawia, że jazda hulajnogą jest bardzo komfortowa. Hulajnoga elektryczna Ruptor R3 V2 ma duży zasięg do 75 km, silnik 800 W, pojemną baterię i agresywny design. Każdy model przechodzi przegląd zerowy, który sprawdza m.in. silnik, baterię oraz hamulce. Po więcej informacji wejdź na euro.com.pl.